Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.
W dzisiejszej audycji kulinarnej proponuję szakszukę z kremem z koziego sera. Mamy jeszcze dodatki w postaci pieczonego buraka i kaszy gryczanej. Szakszuka to proste, jednogarnkowe danie, w którym jajka są gotowane w sosie pomidorowym, mamy dodatek papryki, cebuli, czosnku oraz przypraw. I tutaj w zależności od danego regionu mamy kumin, harisę, chili, kolendrę, słodką i ostrą paprykę. Niektóre wersje są wzbogacone o bakłażana, szpinak czy ser feta. W języku arabskim szakszuka oznacza mieszankę lub bałagan, co świetnie opisuje charakter dania. Szakszuka stała się w Izraelu popularna dzięki żydowskim imigrantom z Afryki Północnej. Z czasem zyskała status niemal dania narodowego. Przeróżne wersje szakszuki można spotkać w kuchniach całego świata, od Francji przez U S A po Indię, gdzie przygotowuje się podobne danie z curry. W Tel Awiwie powstały knajpy, które serwują tylko szakszukę jako zdrową alternatywę dla fast foodów. W nowoczesnej kuchni pojawia się także szakszuka z tofu zamiast jajek, albo też wersje z awokado, batatami czy grzybami. Największa szakszuka na świecie została przygotowana w Izraelu w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ważyła ponad czterysta kilogramów. Była gotowana w gigantycznej patelni, która miała średnicę ponad dwóch metrów. Znamy także najbardziej popularną szakszukę na Instagramie. Przepis Ottolengiego, izraelsko-brytyjskiego szefa kuchni, zebrał miliony wyświetleń i zainspirował wielu ludzi do tworzenia własnych wersji. Szakszukę możemy serwować na śniadanie, obiad czy kolację. Jest doskonała do dzielenia się z innymi. Dzisiejsza propozycja przygotowania szakszuki to pomysł z delikatnym przełamaniem wersji klasycznej. Mamy bowiem dodatek kremu z koziego sera, mamy pieczonego buraka i kaszę gryczaną. Składniki szakszuki z kremem z koziego sera są następujące. Cztery jajka, jedna czerwona papryka, jedna mała czerwona cebula, dwa ząbki czosnku, dwa średnie pomidory, jedna łyżeczka wędzonej papryki, szczypta kuminu, nie mylić z kminkiem, sól i pieprz do smaku, a także oliwa. To była podstawa, teraz dodatki. Jeden upieczony burak pokrojony w kostkę, dwie łyżki sera koziego, jedna łyżka jogurtu greckiego, dwie łyżki kaszy gryczanej, kilka listków świeżej mięty, skórka z połowy cytryny, jedna łyżeczka miodu. Powtarzam wszystkie składniki: cztery jajka, jedna czerwona papryka, jedna mała czerwona cebula, dwa ząbki czosnku, dwa średnie pomidory, jedna łyżeczka wędzonej papryki, szczypta kuminu, sól i pieprz do smaku oraz oliwa. A dodatki? Jeden upieczony burak pokrojony w kostkę, dwie łyżki sera koziego, serek w kubeczku, plus jedna łyżka jogurtu greckiego, dwie łyżki kaszy gryczanej, chodzi o prażoną kaszę gryczaną, kilka listków świeżej mięty, skórka z połowy cytryny, starta na tarce o drobnych oczkach i jedna łyżeczka miodu. Rozpoczynamy od przygotowania kremu z koziego sera. W małej miseczce mieszamy rozdrobniony ser kozi, taki, który możemy zakupić w kubeczku, czyli już kremowy i gęsty. Mieszamy go z jogurtem greckim i odrobiną cytrynowej skórki, szczyptą soli i kroplą miodu. Odstawiamy do lodówki. Kaszę gryczaną, nieugotowaną, płuczemy, osuszamy i prażymy na suchej patelni, aż stanie się chrupiąca i lekko brązowa. Następnie odstawiamy. Na patelni rozgrzewamy oliwę, wrzucamy pokrojoną cebulę, przeciśnięty przez praskę czosnek i pokrojoną paprykę. Podsmażamy przez pięć minut, następnie dodajemy przyprawy, wędzoną paprykę i kumin. Dodajemy pokrojone pomidory, dodajemy także pokrojonego buraka, gotujemy wszystko razem, aż sos lekko zgęstnieje. Czas gotowania około dziesięć minut. Doprawiamy do smaku solą i pieprzem.
W naszym sosie robimy łyżką cztery wgłębienia i do tych wgłębień wbijamy jajka. Przykrywamy patelnię pokrywką i gotujemy, aż białka się zetną, a żółtka pozostaną płynne. Potrwa to około siedmiu do dziesięciu minut. Na gotowej szakszuce układamy kleksy kremu z koziego sera, posypujemy chrupiącą gryką, posypujemy też listkami mięty i odrobiną skórki z cytryny. Możemy podawać z żytnim pieczywem, z tostami. Danie będzie też pasowało do ryżu czy makaronu. Proste w przygotowaniu, jednogarnkowe, sycące. Szakszuka z kremem z koziego sera to dzisiejsza propozycja w Jadłodajni. Życzę smacznego.
Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.